Łukasz Chybiński, dzień dobry. Zaczynamy waszym zdaniem. To już 60 lat MZK szykuje się do imprezy urodzinowej. Ta zaplanowana jest na najbliższą sobotę, 7 czerwca. U nas sentymentalna podróż w czasie i historia miejskiego zakładu. Będziemy też w Muzeum Etnograficznym w Ochli. Ruszył właśnie tydzień z ginącymi zawodami. Szczegóły za chwilę. Powiemy też o uchwale Rady Miasta, którą uchylił wojewoda. Chodzi o przewodniczącego Rady Miasta, Adama Urbaniaka. W drodze do pracy, szkoły, na zakupy od 60 lat Miejski Zakład Komunikacji w Zielonej Górze stara się sprostać oczekiwaniom pasażerów. Z komunikacji miejskiej codziennie korzysta ponad 50 tysięcy pasażerów. Na wszystkich liniach jeździ nieco ponad 70 autobusów, część już wysłużonych, ale zawsze są zadbane i sprawne. MZK w tym roku świętuje 60. urodziny. Impreza będzie huczna i przypada w najbliższą sobotę. Dziś odwiedziliśmy MZK w celu sprawdzenia, jak idą przygotowania do imprezy.
Na pierwszy rzut oka wojskowy mundur.
Filc, gruby, ciężki.
Wiele osób dało się nabrać, a to po prostu jeden ze strojów, jakie lata temu obowiązywały w Miejskim Zakładzie Komunikacji.
To znaczy kierowcy zaczęli ubierać się w taki sposób. Tak?
Służbowe ubrania kierowców zmieniały się wraz z panującą modą, ale nie można zapomnieć o funkcjonalności.
Tu akurat widać pierwszy kasownik, który zaczął działać w komunikacji miejskiej.
To jak na przestrzeni ostatnich lat zmieniał się Miejski Zakład Komunikacji, obrazuje ta wystawa. Kolekcja zbiorów sięga lat 50.
No wiele jest ciekawych rzeczy, między innymi szczypce konduktorskie, które były używane do lat 90. przez naszych konduktorów. Kasowniki, tak jak mówiłem poprzednio, czy pierwsze komputery, gdy były wprowadzone pierwsze nasze kasowniki elektroniczne.
Oprócz kasowników wśród eksponatów można znaleźć prawdziwe perełki, bilety miesięczne, tablice informacyjne, fotografie. Pan Rafał w Miejskim Zakładzie Komunikacji pracuje od 18 lat. Na jego oczach zakład wprowadzał wszystkie nowinki technologiczne.
Niewyobrażalnie idziemy do przodu. Zakład, jak przyjmowałem się, no to wiadomo, to było już trochę lat temu, taki był trochę szary, taki, a teraz już wszystko jest wyremontowane, ładnie, autobusy nowe. No i atmosfera, jak widać, no nie jest zła, także no moje takie wrażenie jest, że no jest dobrze.
Pan Rafał zaczynał od serwisowania autobusów. Obecnie pracuje jako kierowca. Swój pierwszy kurs nieśmiertelnym Ikarusem pamięta doskonale.
Na linię numer 9 Była taka dosyć duża śnieżyca jeszcze, no, robiłem już 7 lat, miałem pojęcie jak te gabaryty to wszystko, no ale powiem panu tak, trochę obaw był.
60 lat to kawał ciekawej historii. Miejski Zakład Komunikacji chce pochwalić się swoimi osiągnięciami i zmianami, jakie dokonały się na przestrzeni pół wieku. Stąd zaplanowany na najbliższą sobotę dzień otwarty. Dyrektor Miejskiego Zakładu pamięta złe i dobre momenty w historii MZK. Z okazji urodzin szczególnie wspomina te przyjemne chwile. Do nich z pewnością można zaliczyć wstąpienie Polski do Unii Europejskiej. Wtedy w MZK rozpoczął się boom inwestycyjny.
Zakład się bardzo zmienił, a szczególnie od momentu, kiedy można było pozyskiwać pieniądze z Unii Europejskiej, bo nigdy nie byłoby nas stać na tak duże zakupy nowych autobusów, nigdy nie moglibyśmy wprowadzić informacji pasażerskiej w czasie rzeczywistym. No wiele rzeczy się zmieniło w zajezdni i myślę, że tutaj będzie można to zobaczyć, jak również wiele zmieniło się w mieście.
Urodzinowym prezentem dla Miejskiego Zakładu Komunikacji będzie Bachusik, który stanie na zielonogórskim deptaku w okolicy ratusza.
Zostajemy przy temacie Miejskiego Zakładu Komunikacji. Pora na wasze zdanie. Pasażerowie kursujący miejskimi autobusami oceniają jakość usług MZK.
Na pewno się zmodernizowali w bardzo dużym stopniu. Co można powiedzieć?
A jest pan zadowolony z jakości usług?
Oczywiście.
A na co pan zwraca uwagę jako pasażer?
No, na pewno na czystość. Na temperaturę wewnątrz to jest podstawa, no klimatyzacja jest dużym, dużym krokiem naprzód.
Nie mam żadnych zastrzeżeń. Nie mam.
A na co, jako pasażerka, na co pani zwraca uwagę?
No po prostu, żeby już w moim wieku to tylko tyle, żeby usiąść i nic więcej.
Bilety nie są drogie, autobusy dość często jeżdżą, więc nie ma z nim żadnego problemu.
Są tutaj dla studentów takie zniżki, wiadomo, no i też z racji tego, że mieszkam na drugim końcu Zielonej Góry, no to bardzo często się przemieszczam tymże środkiem transportu i jestem bardzo zadowolona, no bo jest wygodnie, jest szybko, nie ma w korkach, te autobusy też nie stoją.
Chcę gdzieś dojechać, to mogę, a nie wiem. I mogę sprawdzić sobie wszystko szybko w internecie.
Oby za kolejne 60 lat zdania zielonogórzan były równie przychylne. Pytanie, jak wówczas będzie wyglądał Miejski Zakład Komunikacji. Mówiliśmy o przeszłości MZK, to o przyszłości porozmawiamy z szefową zakładu Barbarą Langner, ale to w dalszej części programu. Teraz pora na wizytę w Muzeum Etnograficznym w Ochli. Dziś rozpoczęła się tam plenerowa impreza pod hasłem Ginące zawody i umiejętności. Od poniedziałku 2 do piątku 6 czerwca w godzinach od 9 do 15:30 skansen zmienia się w gwarną, żywą wioskę, w której twórcy, gospodynie i gospodarze prezentują dawne umiejętności i profesje. W programie pokazy rzemiosła wiejskiego, m.in. tkactwa, kowalstwa, garncarstwa, stolarstwa i snycerki.
Przyjeżdżają do nas twórcy z całej Polski tak naprawdę i przedstawiają ginące już zawody i umiejętności. Można przyjść, podejść do każdego z twórców i popróbować tych ginących zawodów i umiejętności. Można też zamówić całogodzinny warsztat z danej dziedziny.
Uwijamy, uwijamy cały czas, tak? Z siłą!
Kwiaty z bibuły, koszyczki ze sznurka do powiązałki, kabączki z kukurydzy od kasztanów, od tych koszulek. No i takie pajączki, miniaturki małe, kwiaty, no wszystko to, co pisanki szydełkiem robione, wydmuszki. Przygotowuje się całą zimę, <laughs> wie pan. Zależy, ile się tego robi, ale to jest taka marudna robota, trzeba bardzo dużo cierpliwości, dużo. To trzeba się z tym urodzić, trzeba lubić.
Ludzie się bawili, teraz plastyk, no. Wiadomo, plastyk zrobisz formę i zrobisz 1000 sztuk czy 2000. A tu, jak robił takie w drewnie tace, to każda jedna była inna. Podobna, ale inna.
Serdecznie zapraszamy do skansenu, szczególnie najmłodszych jest szansa nie tylko zobaczyć, jak gospodynie i gospodarze prezentują swoje umiejętności, można również wziąć udział w licznych warsztatach. Teraz w magazynie Waszym Zdaniem czas na skrót informacji. Zaczynamy od pisma wojewody, które wpłynęło do biura Rady Miasta. Chodzi o przewodniczącego Rady Adama Urbaniaka. W połowie kwietnia Rada nie wyraziła zgody na wypowiedzenie warunków pracy i płacy Urbaniakowi. Przypominamy, bank, w którym pracuje Adam Urbaniak, szykował się do restrukturyzacji i podjęto decyzję o zmianie etatu i zmniejszeniu wynagrodzenia Urbaniakowi z przyczyn ekonomicznych. Rada Miasta, przyjmując uchwałę 15 kwietnia, obroniła przewodniczącego przed zmianą warunków pracy. Wojewoda w piśmie, które wpłynęło do biura Rady, jest jednak innego zdania. Sprawę skomentował radny Filip Gryko, który jako jedyny zagłosował przeciwko ochronie Urbaniaka.
Jako Rada Miasta nie dopełniliśmy wszelkich obowiązków i to akurat większość moich kolegów i koleżanek. Po pierwsze, nie zadaliśmy odpowiednich pytań, bo gdy ja zadawałem na sesji pytania, ile osób zostanie zwolnione, czy jest to zwolnienie grupowe, no nie padły odpowiedzi na te pytania, nie padły konkretne odpowiedzi. Okazuje się, że wojewoda właśnie do tego się odnosi, że ponieważ są zwolnienia grupowe, to w tym momencie radny nie jest świętokrową i nie ma tej ochrony. Jeżeli jest w zakładzie pracy prowadzona restrukturyzacja w celu zaoszczędzenia i ochronienia całej firmy przed upadkiem, no to wiadomo, że radny nie jest tutaj chroniony i tego to nie zostało dopełnione. Okazuje się, że Rada Miasta w sposób kolesiowski, można powiedzieć, czy koleżeński, rozpatrzyła tą uchwałę pochopnie, niezgodnie z literą prawa i ta uchwała została uchylona przez wojewodę.
A ten temat z pewnością wróci do Zielonogórskiego Ratusza.
Teraz policyjne kroniki i akcja Trzeźwy Poranek, która zmieniła się w wieczorną, a nawet nocną akcję Dyskoteka. Funkcjonariusze drogówki w weekendy patrolują okolice największych dyskotek, a gdy imprezowicze wracają do domu, wpadają na kontrolę. Miniony weekend policjanci zatrzymali kilku młodych po kilku głębszych.
Spod dwóch dużych zielonogórskich dyskotek ich uczestnicy się rozjeżdżają. Wtedy pojawili się policjanci ruchu drogowego, obstawiając praktycznie wszystkie drogi wyjazdowe i standardowo kontrolując stan trzeźwości. Efekt tego to trzy osoby, które kierowały samochodem, a nie powinny kierować, bo w dwóch przypadkach było to stan nietrzeźwości, a w jednym przypadku stan po użyciu alkoholu. Te osoby zostały zatrzymane łącznie z uprawnieniami, a teraz będą odpowiadały przed sądem.
Naczelnik drogówki dodaje również, że akcja Dyskoteka, podobnie jak akcja Trzeźwy Poranek, będzie organizowana cyklicznie, tak aby przyzwyczaić kierowców do obecności patroli i jednocześnie odzwyczaić ich od patologii, jaką jest prowadzenie auta pod wpływem alkoholu. Na koniec jeszcze krótka wizyta na dworcu PKP w Zielonej Górze. Dotarły tu prace remontowe związane z modernizacją Odrzanki. To jeden z najważniejszych szlaków kolejowych na zachodzie Polski. Przecina lubuskie, dolnośląskie i zachodniopomorskie. W sumie biegnie aż od Szczecina do Wrocławia. Dzięki modernizacji, co widać na zdjęciach, zyska też dworzec w Zielonej Górze. Wymiany doczekają się tory. Nowy blask mają zyskać również perony. Na efekty trzeba będzie poczekać prawdopodobnie do końca roku. W przeglądzie to wszystko. Teraz pora na rozmowę z naszym gościem. A w naszym studiu zapowiadany wcześniej gość, dyrektor Miejskiego Zakładu Komunikacji, pani Barbara Langner. Witam panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Sporo dzisiaj mówiliśmy o Miejskim Zakładzie Komunikacji w naszym programie. Mówiliśmy o tych urodzinach. 60 lat to piękny wiek. Wiele też modernizacji, restrukturyzacji, inwestycji ogólnie rzecz mówiąc w Miejskim Zakładzie. Zanim trochę o tej historii jeszcze porozmawiamy, to ja bym chciał, żebyśmy wybiegli trochę do przodu, bo skoro już tyle rzeczy się wydarzyło, to co w MZK w najbliższych latach może się wydarzyć jeszcze ciekawego?
No, trzeba mieć marzenia, bo wtedy ma się co spełnić i Zielona Góra aspiruje do tego, by w najbliższym czasie, czyli z rozdania unijnego 2014-2020, uzyskać dofinansowanie na wymianę całego taboru i modernizację obsługi komunikacyjnej, zastosowanie autobusów elektrycznych, czyli priorytet transport zeroemisyjny i to jest nasze marzenie i mam nadzieję, że się uda. A może kiedyś w przyszłości teleportacja, tylko gwarantujemy z którego przystanku, a nie wiadomo, <laughs> gdzie się wyląduje.
No z tą teleportacją to taki żart oczywiście i nie wiadomo, jakby mogło się to skończyć. Tak, pani dyrektor, gratulować? Pewnie gratulować, bo 60 lat MZK w Zielonej Górze to jest taki zakład, który dziennie, nie wiem, ja nie strzelałem, ale pasażerów ile dziennie korzysta?
Średnio dziennie ponad 50 tysięcy, czyli w dni robocze jest to większa ilość. Kiedyś było więcej, no ale niestety konkurencja samochodu osobowego jest duża. Zielona Góra nie jest miastem zakorkowanym. Jeżeli cykl w szczycie przejeżdża się skrzyżowanie na dwóch cyklach świetlnych, więc no, chyba nie ma o czym <laughs> mówić.
No nie ma, tak, nie ma, kierowcy często używają słowa korek, ale w Zielonej Górze tego słowa tak, nie ma korków, no, korki to są we Wrocławiu, w Krakowie, w Poznaniu i w Warszawie.
Naprawdę nie ma korków.
Tam.
I chciejmy, żeby tak było.
Pani dyrektor, jak się prowadzi Miejski Zakład Komunikacji w Zielonej Górze? Bo to jest pewnie odpowiedzialna i ciężka.
To jest trudna praca, ale trzeba ją lubić, trzeba lubić ludzi, szanować, bo przecież to, że 60 lat naszej historii właśnie mija, to jest zasługa tych wszystkich ludzi, którzy z tą firmą się związali. Związali się na dobre i na złe. I tutaj ogromne podziękowanie wszystkim byłym i obecnym pracownikom, bo to dzięki nim jest coraz mniej skarg na komunikację miejską, a byłabym zobowiązana, gdyby zielonogórzanie zechcieli się z nami dzielić opiniami, uwagami, bo czasami dostajemy maile z pretensjami, że tam gdzieś nie można dojechać, że jest jakiś problem, ale nikt do nas nie zwraca się z zapytaniem czy z wnioskiem o to, żeby coś poprawić, a my reagujemy na wszystkie maile, analizujemy. W tej chwili jest na stronie internetowej taka aplikacja Jak dojadę i tam można sobie zaplanować podróż. Tam nawet informacja, jeżeli chcemy z jakiegoś miejsca rozpocząć podróż, to jest podane, gdzie trzeba dojść do najbliższego przystanku, jakimi autobusami, czy można dojechać, czy są jakieś przesiadki, czy można bezpośrednio dojechać. Jest to pełna informacja, tylko wiadomo, że trzeba mieć dostęp do internetu.
Pani dyrektor, te nowe technologie mocno ułatwiły wam kontakt z pasażerami. To jest tak, że rzeczywiście możecie nawiązać łatwy kontakt. Już skończyły się takie czasy, gdzie, nie wiem, pasażer musi do kierowcy lecieć, zwracać mu na coś uwagę. Może się bezpośrednio z wami kontaktować.
Kontakt kiedyś był za pośrednictwem gazety i mediów. Dzisiaj ten kontakt jest bezpośredni. My reagujemy na wszystkie wnioski, wszystkie uwagi, które do nas trafiają. No niestety nie wszystkie jesteśmy w stanie zrealizować, bo bywają to czasami sprzeczne. Jednemu to pasuje, drugiemu tamto pasuje, ale ta zmiana, która była prowadzona w 2009 roku, pozwoliła nam ustalić takty, bardziej racjonalnie wykorzystać czas pracy kierowców i lepiej obsłużyć mieszkańców.
Pani dyrektor, trochę teraz z takich może danych, ja to nazwę z kapelusza, bo ja takimi danymi nie dysponuję. Pani, podejrzewam, będzie wiedziała. Autobusów w miejskim zakładzie ile mamy?
71.
A ile kilometrów dziennie wyjeżdżają?
Gdzieś około 15 tysięcy kilometrów.
15 tysięcy kilometrów. To niech mi pani powie teraz, pewnie da się to przeliczyć, ile benzyny spalają.
No, autobusy olej napędowy spalają i tak dla zobrazowania mogę powiedzieć, że w miesiącu zakupujemy 3-4 dostawy, bo to zależy, ile kilometrów przejeżdżamy i jaki jest to długi miesiąc.
Cztery te dostawy po 30 tysięcy litrów.
Oj, to działa, to działa.
Łatwo, Jedna dostawa to jest w zależności od koniunktury na rynku od 150 do 170 tysięcy, bo tak się wahają ceny paliwa.
Pani dyrektor, ja pytałem o te dane, bo te dane będziecie też pewnie w jakiś sposób przybliżać i różne ciekawostki z życia Miejskiego Zakładu Komunikacji podczas tego dnia otwartego, który gdzieś tam w ramach tych urodzin nam się pojawia na horyzoncie. To jeszcze kilka szczegółów na ten temat.
W tej chwili jest w drukarni książka, taka antologia, opracowanie naszej 60-letniej historii, kontynuacja opracowania z 50-lecia firmy, czyli sprzed 10 lat. I ona będzie zaktualizowana. A po to, żeby przybliżyć Zielonogórzanom i mieszkańcom okolic nasz zakład, zapraszamy w dniu 7, w najbliższą sobotę, w dniu 7 czerwca do odwiedzenia naszego zakładu. Autobus będzie podstawiony w godzinie 10:45 na dworcu, czyli na tym przystanku, na którym ostatnio była wymieniana i remontowana zatoka. Będzie można przejechać na zajezdnię. Przewidzieliśmy wiele różnych atrakcji, nie chciałabym tutaj zdradzać. Zachęcamy wszystkich do odwiedzenia nas i poznania komunikacji miejskiej od kuchni.
Szanowni Państwo, rzeczywiście to będzie bardzo ciekawa okazja do tego, żeby poznać wszystkie sekrety, tajemnice Miejskiego Zakładu Komunikacji, a jak słyszeliśmy, 50 tysięcy, ponad 50 tysięcy zielonogórzan codziennie z tych usług korzysta.
Średnio.
Średnio. Codziennie z tych usług korzysta, tak więc jest okazja poznać to z bliska. Pani dyrektor, pięknie Pani dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.
Państwa zapraszam oczywiście do odwiedzania strony regionalnej Telewizji Lubuskiej. Jesteśmy też na Facebooku, tam można komentować dzisiejszy program. No i zapraszamy w sobotę 7 czerwca do odwiedzenia zajezdni Miejskiego Zakładu Komunikacji. W tym magazynie Waszym zdaniem to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.